Witam wszystkich, z tej strony Blondżi. Dzisiaj kombo pielęgnacyjne na wypasie w roli głównej z witaminą C, czyli rozświetlamy skórę, rozpromieniamy i niwelujemy przebarwienia. Taką kurację z witaminą C warto robić co drugi, co trzeci dzień, na zmianę oczywiście z innymi, tak, składnikami pielęgnacyjnymi. I zaczęłam od umycia twarzy Ziaja C B trzy. Nałożyłam pod oczy serum Expert Plus, na to dałam płatki kolagenowe i od razu nałożyłam maseczkę Isana, podwójna witamina C. Po dziesięciu minutach zdjęłam to, dołożyłam tonik Ziaja pomarańczowa, potem dałam poranny shot C B trzy, potem doklepałam to Lirene Chrono Age, na to nałożyłam krem nagietkowy z Rossmanna i pod oczy dałam krem z witaminą C z Ekocertu. Słuchajcie, dałam tego bardzo dużo, tylko jeżeli dajemy bardzo dużo składników, to dajemy ich odrobinkę mniej, niż byśmy dali tak normalnie. I spójrzcie, wszystko fajnie leży, już czuję, prawie się wchłonęło. Skóra jest taka, zobaczcie, jaka taka, nie? Nawet pod okiem taka świetlista, jeszcze mokra. Super. Bardzo lubię, słuchajcie, to połączenie witaminy C i Chrono Age. Tak więc polecam Blondżi.